Jest, jest, jest. Nareszcie dostałem. Kupiłem. Bo dostać to można wiesz co. Plus karta gratis. trzydzieści dwa giga. Za mała. dwadzieścia megapiksel. Maksymalne zdjęcia. pięć K, trzydzieści klatek na sekundę. Maksymalna rozdzielczość. dziesięć metrów może z nią nurkować. Sterowanie głosem. osiem razy slow motion. Data overlay, czyli można sobie te, wiesz, tego, yy, yy, jaką prędkość masz maksymalną i G P S-y, wiesz, taki z boku, taki licznik, nie? Rozumiesz? Time Warp trzy zero, Full H D przy live streamingu, Super Photo H D R, R A W, możliwość ustawienia jako kamera internetowa i oczywiście touchscreen. Hypersmooth trzy zero, czyli ultra stabilizacja. Oh, ale zajebiście pachnie. No, uwielbiam taki zapach, słuchaj. No, dzikus. Otwieramy? Nie, bez przesady. Cacko. Otwieramy. Dobra, co jest w środku? Bam, bam, bam. I mam w środku tak. To jest, panie kolego, mounting kit, ale to akurat nie będzie potrzebne. U S B typu C, bardzo fajnie, do typu A. Ta śrubka mi się przyda do innych kitów. Oczywiście, o, bateria wygląda mała, a w internecie wygląda taka wielka, jakby była, zobacz. Dokładna specyfikacja baterii. Proszę, zobacz datę produkcji. Pięknie, dobra. Oczywiście tu mamy jakieś dokumenciki. Teraz sobie w to zerkniemy, co to jest i dlaczego. Ale pachnie, zapach unosi się niesamowity. Wielka instrukcja obsługi, nam potrzebna. Tu mamy piękny manual, do, jeśli ktoś nie umie czytać na przykład, no to sobie na rysuneczkach zobaczy, jak to wszystko wygląda. Oczywiście mamy naklejeczki, trzy piękne GoPro, jeśli się nakleić. No i Q R kody. Zeskanuj sobie, jak chcesz spauzować. Pięknie, pięknie. Ach, jest i to cacko. Kurde, wielkie. Powiem Ci, że duży.
Ach, satysfakcja. Bo jest dostępna aktualizacja, ale jest sześć procent na baterii. Potrzebujesz minimum pięćdziesiąt procent, by aktualizować. Naładujemy, zaktualizujemy. Mam wrażenie, że nie interesuje Cię ustawienia i bajery, interesuje Cię jakość wideo. I porównajmy z Osmo Action, które jest o połowę tańsze i było pierwsze. Jest i rower, on nie ma żadnego zawieszenia, nie ma żadnej amortyzacji. Opona dobrze napompowana, jak musiał motorem teraz jechać. Pięknie napompowana, żadnej amortyzacji. To jest mount Sony, to jest mount jakiś tam za dwadzieścia złotych z, z Allegro. GoPro dziewięć Osmo Action. Jak widzisz, tu jest asfalt, więc tu jest gładziuteńko, prawda? Ale jak przyjdziemy troszeczkę dalej, no to masz drogę z kamienia. A droga z kamienia, jak widzisz, jest bardzo nierówna. I to będzie ekstremalny test. Naprawdę ekstremalny test. Mało która kamera daje radę. Żadna kamera nie da rady tego testu przejść pozytywnie, tak naprawdę. Zobaczymy. GoPro dziewięć. cztery K sześćdziesiąt ustawione na Osmo, Rocksteady. cztery K sześćdziesiąt ustawione na GoPro dziewięć Hypersmooth trzy zero. Testujemy. God damn it. Oh. Jak widzisz, nawet uchwyty nie dają rady ich utrzymać. Masakra, masakra. I co tu tyle samochodów jeździ? Jakaś... Nigdy tu tyle samochodów nie jeździło. <laughs> To trzecia godzina, no to jest dość intensywnie, rozumiesz. Ale jestem zaskoczony, jak dobrze poradził sobie GoPro. Jestem w prawdziwym szoku.
Zróbmy sobie teraz wersję hyperlapse, tak się to nazywa.
Czy nie, hyperlapse to byś stał w miejscu, a to jest... Jejku, zapomniałem, jak się to nazywa. Jest godzina druga dwadzieścia, a to dalej edytuję. <laughs> Słuchaj, rano. W no, w kurczę. Moim zdaniem jest bardzo płynnie, zobacz jak elegancko. Brakuje troszeczkę światła, gdyby wyszło słoneczko, o, o, było coś tam słoneczko, to byłoby fajniej. No taki pochmurny dzień, a te kamery jednak potrzebują dużo słońca, mimo iż GoPro dziewięć jest najbardziej takim jasnym obiektywem z wszystkich GoPro, to i tak, o, wyszło słoneczko, piękna flara, no bardzo ładnie teraz to tak, zupełnie inne kolory, zauważyłeś, jak to teraz zupełnie inaczej wygląda niż przedtem. No i o to chodzi. Troszeczkę słońca nie zaszkodzi.
GoPro dziewięć, mamy pięć K, trzydzieści klatek na sekundę. Jak szybko będę się kręcił, to podobno jest dużo tearingu, czyli ten obraz będzie tak nam troszeczkę przeskakiwał. Jeśli tak przeskakuje, to napisz w komentarzu, czy jest to bardzo uciążliwe. Ja dość, dość szybko tutaj yy, się kręcę. Może troszeczkę wolniej. To wszystko jest na selfie sticku. Czy dalej jest tearing? Gdybym się przeszedł. A stabilizacja na pewno będzie idealna, bo stabilizacja w tej kamerce jest zawsze na, na największym poziomie, prawda? Ale najbardziej interesuje nas ten tearing w pięć K. Dobra, teraz obróćmy. Widzisz, tu się woda troszeczkę trzyma, nie? Możemy to wstrząsnąć, przedmuchać. O, i teraz będziemy słychać elegancko. Dobra. Na tak zwanym selfie sticku Cinema Level Mode, czyli ma być cały czas w porządku. Teraz ja ją trzymam do góry nogami, ale według tych wszystkich informacji ona ma być dalej w takiej samej pozycji. Jeśli jest do góry nogami, no to jest lipa. Ale myślę, że nie jest. Dobrze, teraz jest, o, teraz jest z boku, a teraz jak obrócę, jest normalnie tak, jak powinno być, prawda? I również pio-, yy, pionowo, prawda? Do góry nogami, dziewięćdziesiąt stopni i kolejne. I kręcimy, prawda? O. Hmm. Jak trzyma się? Czy kręci się? Bo jak się kręci, to trochę dziwne, nie powinien się kręcić. Przynajmniej tak widziałem w innych e, wideach na YouTubie, że jak goście tym kręcili, to mm, obraz się nie kręcił, tylko po prostu stał e, normalnie w poziomie, prawda? Dziwne. Dobra, ale sprawdźmy mikrofony, czy pod wodą będą strasznie e, zamulone. Proszę.
Dobra, jak mnie teraz słychać, panie kolego? Czy ten mikrofon, na pewno te przednie mikrofony są zatkane w tej chwili wodą. Boczny zebrał wody i jej nie puszcza. Jak mnie słychać? Czy jestem bardzo tutaj przytłumiony? Ja może potrząsę trochę kamerą. Czekaj. O, i teraz powinno mnie już słychać być lepiej, prawda? Przedmucham, żeby tutaj nie było nic na lędzie. I przedmucham również ten mikrofon. O, i teraz powinien mnie było być... I teraz powinienem być słyszalny dobrze. Nie wiem, po jakiemu ja to mówię. No, słownictwo jest bardzo nie tego. Dla, dlaczego wyłączył mi się przedni ekran? To jest pytanie. I tylni też. Aha, aha, już się przestraszyłem, <laughs> że po tym wodowaniu ta kamerę kitra.
Spróbujemy na nadgarstku, jak to będzie wyglądać.
Pięknie widać? Na szerokim? Pięknie. Dobra, wjeżdżamy do miasta. My sobie śmigniemy. O, fajny cytrus. Spadło na asfalt. Nowe GoPro, jasny gwint. I właśnie wypiął mi się ten mount i porysowałem. <laughs> Spadła. Ale nic się nie stało, jest cała delikatnie porysowana. Yy, ekran cały jest ok.
Dwa fajne twisty. Zobacz. Twist od Qualcommu i twist wege.
Dobrze widać? GoPro Power. Skosztujemy, oczywiście. Dobra, pierwszy pięć K nagrywam. To będzie tak, dam sam tylko cztery K, ale dobra. Wegański. Obrzydliwy ludzie. Mmm. Wstrętny. Trzeba go popić prawdziwym twistem dla ludzi dobrej woli. Podkręcę. O. Tak też fajnie. Podkręcimy i teraz możemy czasem. Mmm. Mhm. Ten to ja rozumiem. Elegancko. Mhm. Orange Lime yogurt. Bardzo fajnie. Jak tam pięć K? Dobrze widać? Zajebiście widać. Ale jak słychać po tym wodowaniu i po tym wszystkim, czy dobrze słychać, to jest też ważne. Dobra, spróbujemy się tego, bo też trzeba wypić. Mm. Ten nie, a ten.
Jest gęsty i zimny, to jest taki jakiś wodnisty, owsiany płyń. GoPro Power. E, fajnie, szeroki kąt daje radę. Dobrze, że nie pękła ta kamera, bo no wiesz, no, trzeba by czekać z recenzją dłużej. Tak to działa, wszystko w porządku. Dobrze, nic się tutaj nie ma, żadnych rys. Nie ma. No elegancko.
Zobaczmy sobie kilka zdjęć. Jak na kamerę sportową to zdjęcia wychodzą bardzo przyzwoite. Pamiętamy, to to kamera sportowa, to zdjęcia to jest tylko tak, wiesz, żeby było. Oczywiście w nocy również zrobiliśmy malutki samplik. No, powiedzmy, że jest to noc, gdy jest to dużo światła sztucznego. Wiadomo, w mieście światło jest wszędzie. Mimo to, to delikatne smużenie, obiektyw w miarę jasny, no, jaśniejszy niż wszystkich innych GoPro. No i moim zdaniem jakość jest.
Którą wybrać? Ale zacznijmy jeszcze od tej baterii właśnie. Bateria została wyczerpana w ciągu pięćdziesięciu minut i to nie nagrywałem przecież pięćdziesiąt minut. Włączyłem pięć K. Nagrywałem przez chwilę, czyli przełączyłem na cztery K. Znowu przez chwilę, parę zdjęć. Patrzę, a tu pięć procent baterii. I przy pięciu procentach baterii wyłączyła się. Nie zeszła do, do zera, tak jak e, Osmo. Firmware. Firmware potrzebuje aktualizacji, gdyż tak samo przedni ekran to jeszcze nie jest to. Zobacz w Osmo Action, ja przyciskam y, sobie, to muszę ją włączyć, prawda? Przyciskam sobie y, boczny przycisk i włącza się przedni ekran. Znowu raz przyciskam i włącza się tylny ekran, a przedni wygasa, prawda? Jeszcze raz przedni włączony, tylny wygaszony. Jeszcze raz, o widzisz, i mogę sobie vlogować, rozumiesz, te sprawy bardzo szybko i intuicyjnie. W GoPro dziewięć trzeba wejść w menu, znaleźć opcję ekranu i włączyć. No to to nie jest za fajne. I w ten czas włącza ci się przedni ekran, świeci, ale tylni ci też świeci. Dwa ekrany ci świecą. To baterię je. To trzeba... To musi działać tak jak w Osmo, no po prostu. Boczny przycisk jest, prakta, pra, jest, jest, no. To jest przycisk mode. Czekaj. Nie, nie ma prądu, zobacz. Znowu się rozładowała. No, no. Koniecznie trzeba kupić dodatkową baterię i zewnętrzną ładowarkę, gdyż ładowanie po kablu długo strasznie, powiem Ci, schodziło. Siadłem sobie w sklepie, podłączyłem ładowarkę, szybką ładowarkę.
trzydzieści trzy watową ładowarkę. To robi zdjęcie, nie wiem czego, <laughs> głosowe. No i dalej czekam, czekam, już zjadłem, wypiłem. trzydzieści trzy procent. No to a gdzie do... No, no, no. A gdy włączysz pięć K, to bateria tak tylko idzie, więc jest to, jest to potrzebne. Którą bym wybrał? Słuchaj, ja jako człowiek niemajętny, oczywiście Osmo Action, bo połowa ceny, a powiedzmy, że siedemdziesiąt procent możliwości GoPro. Dlaczego siedemdziesiąt? No GoPro wiadomo pięć K, no i mamy G P S, wiadomo, możemy sobie wstawić data overlay, oczywiście. Takie rzeczy jak RAW, nie wiem, czy w tym jest RAW. Chyba jest, nie wiem. No i oczywiście GoPro masz automatyczny level, tylko trzeba sobie ustawić w opcjach. I nieważne, czy ty ją przypniesz tak, ona będzie, czy ona będzie tak, czy tak. Dalej nagra ci prosto. Oczywiście jak będzie tak, no to już nie nagra. No, nie. Przynajmniej ta, no nie wiem. Na YouTubie facet pokazuje, że kręci tą kamerą, ona dalej stoi w miejscu. No u mnie tak nie da. Może ma jakiś inny firmware na Amerykę. Ciężko mi o tym, y, tutaj powiedzieć. Jeśli chodzi o audio, mikrofon, no to mikrofony, y, to identycznie. Głośnik wbudowany głośniejszy jest w GoPro. No GoPro jest większe, dużo większe. Zobacz, no gabarytowo no jest duże. Także jakbyś tak chciał, wiesz, z ukrycia walić, o, to Osmo lepsze do walenia z ukrycia. To jest jednak, to jest jednak jest. W całej dłoni się mieści, prawda? No i swoją wagę ma, no jest troszeczkę cięższe. No ale jeśli masz szmalu tyle co Kruszwil, jeździsz pięknym Jaguarem w krawacie, no to ech, słuchaj, GoPro jest dla ciebie. No, no jak inaczej. Piękne, prestiżowe. Kolega, przed kolegami można będzie się pochwalić, zobacz, najnowszy mam na motor sobie, wiesz, założysz na kask, czy tam gdzieś, wiesz, słuchaj, tego, tu tego, tego GoPro i jest, rozumiesz, tego elegancko. No, piękne jest po prostu. No, ale drogie. Tak. A Osmo jest znowu złote, a skromne, tak mówił ksiądz. Złote, złote, bo to naprawdę robi takie wideo za połowę ceny, więc tutaj ja bym dalej tutaj, no, jeśli wyjdzie nowe Osmo Action, dwójeczka, to nie wiem, co tam zrobią, no nie wiem, osiem K dadzą albo pięć K znowu, bo to jest za wiele, nie ma już co dodać, no bardzo, chyba że czegoś nie wiem, no bardzo jest to Yy, widzisz, a tu jest też fajna w Osmo Action, że jest oddzielna klapka na baterię i na kartę, oddzielna, czyli mogę sobie na przykład to podnieść i ładować i nagrywać dalej. A w GoPro jest jedna klapka i właśnie, ale kurde, ciasno siedzi. No to, to, to dobrze, to dobrze, że ciasno siedzi. Tak daję w dół. No i no jak, z taką otwartą klapką, że ta bateria mi wypadnie. No, nie wiem, czego zrezygnowali z oddzielnej klapki. Jest to dziwne. No zamiast, zamiast tutaj ładowania jest ten mikrofon, który... Może kwestia firmware i to będzie jakoś tak. Wiesz, co ja tutaj mam? Syr. Jak to syr? Normalnie syr. Kraina syrów. Serów, panie kolego. Ale to nie jest byle jaki ser. Wiesz, że zapłaciłem za tyle sera? No co tu jest tego sera? No takie cieniuteńkie plasterki, tam parę. Stówka. Bez kitu. Mam, mam parę. Stówkę. A co to są za sery? Proszę pana, to nie są byle jakie sery. To nie jest taka, wiesz, pójdziesz se do Biedronki, kupisz gałdy tam czterdzieści gram. To jest niektóre pięćdziesiąt złotych za sto gram, rozumiesz? To są sery, które leżakowały przez osiem, dziesięć, nawet piętnaście lat w piwnicy czarnego sułtana. No już kolor nawet pozmieniały, słuchaj. I taki cały ser, jak jest za szkłem tam w tym sklepie, może kosztować pięć tysięcy złotych, osiem tysięcy złotych za ser. Ja sobie wziąłem mały plasterek, bo to wiesz, to całego nie kupię, no co ty wziąłem, to zjadł, nie? osiem tysięcy za ser. I to będziemy testować na kanale Ugotowani. Nie wiem, czego napisałem, Ugotowani te kana-, ten kanał. Może tylko zmienić to nazwę, nazwa taka głupia. Dać jakiś pomysł na inną nazwę. Ale taki ser już mam ochotę. A jak on pachnie, panie kolego. <coughs> Że ser nie pachnie nigdy. Ser to tak, wiesz, śmierdzi starym butem, wiesz, bo to tak jest, to, to te procesy muszą być, nie? Ale ten to wyjątkowo. No i o to chodzi. Czym bardziej, tym lepszy, panie kolego. <coughs> Strasznie, strasznie śmierdzi. Normalnie, puh. Dobra, będziemy testować. Pamiętaj, subskrybuj, lajkuj i walnij w ten dzwoneczek, tak żeby go popsuć. Tak wziąłbym. Ale nie mogę, bo jeszcze muszę zrobić parę testów, słuchaj. Chociaż mam ubezpieczenie, dwie mi, dwa razy w roku mogą mi oddać całe, także mógłbym spokojnie walnąć i nic bym nie stracił. No question asked. Pozdrawiam i polecam. Na razie. Hej.